Warszawa, to tu mieści się najwięcej luksusowych butików. Tutaj jest też najwięcej sklepów z odzieżą z drugiej ręki.
Mam na imię Kasia, mam 28 lat. Od 4 lat jestem mamą swojej córeczki.
Jestem Natalia, mam 28 lat, z zawodu jestem dietetykiem, jestem również modelką.
Teraz czas urządzić nasze własne zakupowe party. Chodźcie.
O matko, ile tutaj jest butów.
O, takie w stylu makadamium.
Rzeczy są przepiękne.
Ta jest fajna.
Dobra, a można kupić wszystko?
Jest dużo bardzo fajnych, ciekawych ubrań.
Będzie ciężko, ale z drugiej strony jest właśnie z czego wybierać.
I o to chodziło. Dzisiejsze zadanie jest trudne, ale też wystrzałowe. Dziewczyny, super wyglądacie, dlatego mam dla was modowe zadanie. Ile ona mogła na to wszystko wydać? Łącznie z butami, torebką, ze wszystkim.
Jej, zależy jakiej firmy torebka, no.
No podejrzewam, że z 1000 złotych.
Może 900.
No to duża różnica w sumie.
500. Zgadza się pan z tą oceną?
Ja bym powiedział 1000.
Nie każdy jest gwiazdą, która za każdym razem może wyglądać inaczej. Może nie każdy jest, ale każdy może być. Wystarczy wstąpić do second handu.